Rybka ładna.
No na pewno wymiarowy.
No ładnie ci się. No to ładny okoń będzie. Zobaczcie, jakie piękne sztuki. Trzydziestaczki grube. Zobaczcie, jaki okoń. Przepiękny i elegancko nagrało się branie. O, ładny, no. Cześć, witam Was na kanale Wędkuję w Polsce. Witam na drugim filmie z łowienia podlodowego. Przyjechałem z kolegami na małe jeziorko, sprawdzić tu ten oto sprzęt, nowy zakup, zobaczyć, jak fajnie współpracuje, zobaczyć, jak się łowi z taką echosondą, bo nigdy nie łowiłem. Mamy roztopy, temperatura +2. Będziemy łowić okonie na blaszki. Mam nadzieję, że coś weźmie, bo pogoda dopisuje. Humor po ostatnim łowieniu okoni też dopisuje, więc jestem dobrej myśli. Zapraszam Was na film. Pogoda, jak widzicie, jest piękna.
Fajne, fajne jeziorko. Wrzucimy sprzęt, zobaczymy, jak działa. Echosonda włącza się od razu po wrzuceniu do wody. Dobra, zobaczymy, jak pokazuje. Ale one nawet, powiem ci, reagują, jak spuszczam blaszkę, wiesz, już czują, bo spuszczam blaszkę, dopiero się ruszyło no, na ekranie. Ale głęboko stoją, nie? Na 8 metrach. Taki oto wielkolud wziął. Puścimy. Ale po wyciągnięciu do tego okonia cisza. Już dużo mniej no na ekranie. By się spłoszyły. Jest? Rybka ładna?
No na pewno wymiarowy.
No ładnie ciśnie, ale głęboko, nie? O, ładny, no. Fajny, fajny. Pokaż na to, widzisz? Tak jak mój ten, no, to tylko że jest złoty.
No ja mam złote.
Diabełek, no. Schodzi blaszeczka. Ewidentnie widać, że są okonie, ale nie chcą się niestety zahaczyć. Podnoszą się, podchodzą, interesują, ale nie biorą.
Na sondzie bardzo fajnie widać blaszkę. Gdy ją podciągam i gdy opada. Naprawdę jest to czułe urządzenie, bo super pokazuje takiego małego diabełka na takiej głębokości, na 8 metrach. Teraz podnoszę wyżej. Super sprawa. Jesteśmy na dnie. Dwa razy podbijemy. Widać lekko, że jakaś ryba się podnosi z dna. Idzie, idzie do przynęty, idzie. Idzie. A, wrócił na dno. A z powrotem podchodzi do góry. A wrócił. Ewidentnie widać, jak okoń się podniósł do góry. Super sprawa, super to wygląda. Interesują się, patrzą na przynętę, ale coś im nie pasuje i nie biorą. O, podnosi się drugi. Podnosi się. Nigdy tak nie łowiłem z echosondą na lodzie, ale wrażenia są super. Widać, kiedy ryba interesuje się przynętą. Widać, jak ją można poprowadzić, jak zaciekawić, na co reaguje. Aktualnie ryby reagują, jak podniesie się trochę blaszkę wyżej i widać ewidentnie, że się podnoszą z dna. Spróbujemy połowić okonie trochę przy drzewach. Okonie uwielbiają wręcz takie miejsca. Jest. O, fajniejszy. I tak jak mówiłem, okonie przy drzewkach siedzą.
Nieduży, piętnastak, ale jak zassał pięknie. Nic, buziaka i do wody. Puszczamy. Spróbujemy jeszcze połowić tutaj, w tym miejscu. Fajne są zapisy. Widać na sondzie, że krążą tutaj okonie. No myślałem, że był. Zobaczcie, pełno, pełno zapisów jest na sondzie. Pełno. To wszystko są przepływające lub stojące ryby. Spróbujemy je złowić. Dobra, zejdziemy z blaszką na dół. Jesteśmy na dole. Widać blaszkę. One są troszkę wyżej, to podciągniemy wyżej blaszeczkę. I to jest właśnie wielka zasada echosondy. Widzimy, na jakiej głębokości są ryby. Podciągamy. Blaszka teraz jest na 1,5 metra. O, widać, jakaś ryba się z nią zainteresowała. Tak, o, kolejna się zainteresowała, tak. Ciekawskie są okonie. Mega ciekawi. Ich mój diabełek, moja blaszeczka. Co? Zobacz znowu, jakiego byka mam. O, jakie oczy ma wielkie, ty wybałuszone. <laughs> Ja cię synu. Na jeziorku, które widzieliście, przestały już rybki współpracować. Jadę teraz do kolegi Wojtka na ten żuławski kanał, na którym mówiłem ostatnio. Zobaczymy, czy tam rybki będą współpracować. Nie poddaję się, pogoda jest piękna, więc trzeba korzystać i trzeba łowić. No do zobaczenia nad wodą. O, jest Wojtek. No, siemano. Piona.
Siemano.
Jak tam nastroje dzisiaj?
A pozytywnie, pozytywnie.
Połowimy coś dzisiaj?
Obadamy sprawę. Myślę, że tak, coś tam jakieś.
Tak?
Jo.
Jakieś okonie będą dzisiaj?
Powinno coś być.
No to zabieramy się do łowienia, no.
Okej.
Głębokość, na której teraz łowię, to 3,4 metra, tak jak widzicie. Temperatura trochę poniżej zera wody. No niestety, żaden okoń się nie podnosi. Tak właśnie wygląda w podskokach prowadzona nasza blaszka. Super sprawa. O, coś przepływa nad. Podejdziemy tam. Jakaś ryba przepływała. Było widać na wysokości 2 metrów. Zobaczcie, jakie Wojtas nałapał okonie. Zobaczcie, jakie piękne sztuki. Trzydziestaczki grube. Przepiękne ryby. Niestety mnie za późno zawołał, więc kurde, byłem w innym miejscu i holu nie ma, ale naprawdę bardzo, bardzo fajne rybki. Bardzo fajne oksiki. No. No wielkie gratulacje do takich ryb. Przepiękne okonie. Przepiękne ryby, no. Gratulacje dla wędkarza. Wojtek musi już na dzisiaj kończyć. Fajne okonie połapał, więc łapka w górę dla niego.
Trzymaj się, panie, połamania.
Pioneczka i do zobaczenia na rybach. To się ma.
No siema.
Ja zostaję jeszcze chwilkę połowię.
Ty walcz dalej jeszcze.
Tak. Dobra, jesteśmy przy drugim dołku. Echosonda w wodzie. Zobaczymy, czy coś ciekawego wychodzi. Blaszka na dole. No, coś jakby się interesowało. Jest. Było widać, jak wychodził fajnie. No to ładny okoń będzie.
Ładny. Ale piękny okoń, zobaczcie. Zobaczcie, jaki okoń. Przepiękny i elegancko nagrało się branie, jak on wychodził. Przepiękna ryba. Ale okoń. Wow. Zobaczcie, jak połknął. Zobaczcie. Pięknie blaszeczkę, pięknie wychodził. Przepiękna ryba. Przepiękny jest. Taki wielki pysk ma. Przepiękna sztuka. Ach, rano brały takie małe okonie, a teraz na wieczór zobaczcie. Po takie ryby się przyjeżdża na lód. Coś pięknego po prostu. Piękny, żuławski, wspaniały okoń. Przepiękna ryba. Gruby. Super sprawa po prostu. Taki hol na takim sprzęcie. Ach, uwielbiam to. Pięknie, tak jest. <laughs> Tak jest, za to kocham wędkarstwo właśnie. Yeah! Jest drugi, ale ten mniejszy. Zdecydowanie mniejszy. No, maluszek, wypuszczam od razu go do wody. Przyprowadź mamę, tatę albo babcię. No nic, kochani, pora kończyć drugi odcinek z naszego łowienia podlodowego. Ryby dzisiaj średnio współpracowały. Było widać, że podchodzą, było widać, że interesują się przynętą, że podpływają, ale no niestety nie chciały za dobrze brać. Mega się cieszę ze złowienia tego jednego pięknego okonia. Po zmierzeniu okazało się, że miał 37 cm. Piękny, przepiękny, gruby okoń. Jakby takie brały, to po prostu byłbym najszczęśliwszym człowiekiem na świecie. Ale mega się cieszę, że mogłem być nad wodą. Mega się cieszę, że mogłem nagrać kolejny odcinek dla Was. Bardzo spodobało mi się łowienie z echosondą. Jest to bardzo emocjonujące, gdy widać, jak ta ryba startuje z dna do przynęty i myślisz, kiedy ona weźmie. Bardzo mi się to spodobało i na pewno na kolejne wypady będę również zabierał tą echosondę Garmin Cast.
Pamiętajcie, jeżeli film się podobał, dajcie łapkę w górę, dajcie subskrypcję, tym wspieracie mój kanał, motywujecie mnie do tego, żebym nagrywał jeszcze więcej materiałów dla Was, fajnych materiałów. Jeżeli macie jakieś pomysły, piszcie w komentarzach, postaram się je zrealizować. Jeżeli macie jakieś pytania, również piszcie. Pozdrawiam Was serdecznie, wędkarskie pozdro, piona.